Lily Hill nigdy wcześniej nie była w takim budynku. Winda otworzyła się bezpośrednio na korytarz apartamentu na ostatnim piętrze. Cichy i nieskazitelnie czysty, z miękkim oświetleniem, które sprawiało, że czuła się, jakby stała w reklamie perfum. Kółka jej walizki wydały cichy, pełen poczucia winy dźwięk na wypolerowanych podłogach. Zatrzymała się przed drzwiami oznaczonymi numerem 46B. Wzięła głęboki oddech i zapukała. Rozległo się kilka cichych kroków, a potem drzwi się otworzyły. Kate West nie uśmiechnęła się, ale nie wyglądała też nieprzyjaźnie. Wyglądała po prostu na opanowaną. Jej włosy były rozpuszczone i opadały miękkimi falami na ramiona. Miała na sobie szary sweter wsunięty w czarne spodnie. Była typem kobiety, która sprawia, że prostujesz plecy, nawet tego nie zauważając. Jesteś Lily, powiedziała Kate. To nie było pytanie. Lily szybko skinęła głową. Tak, cześć. Miło mi cię poznać. Kate odsunęła się na bok. Wejdź. Mieszkanie było całe ze szkła i składało się z czystych linii. Szerokie okna wychodziły na miasto, którego panorama była miękka i złota w późnym popołudniowym świetle. Meble były drogie w dyskretny sposób, w stonowanych kolorach, nic nie było zagracone. Kilka książek dla dzieci i zabawkowy dinozaur leżały rozrzucone obok sofy, ale nawet one wyglądały, jakby grzecznie nie pasowały do reszty. Oliver ma drzemkę, powiedziała Kate, wchodząc do otwartej kuchni. Wkrótce go poznasz. Ma 5 lat. Ciekawski, wybredny i ma własne zdanie. Lily powoli ruszyła za nią, niepewna, jak blisko powinna stać. Okej, brzmi jak nie lada wyzwanie. Kate odwróciła się na tyle, by na nią spojrzeć. Denerwujesz się? Lily zawahała się. Trochę. To wywołało najlżejszy ślad uśmiechu. Dobrze, nie ufam ludziom, którzy nie denerwują się pierwszego dnia. Lily wypuściła powietrze, o którym nie wiedziała, że je wstrzymuje. Kate sięgnęła po szklankę na blacie, napełniła ją wodą i przesunęła w jej stronę. Wiem. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego zatrudniłam kogoś bez formalnego doświadczenia jako niania, powiedziała. Lily spuściła wzrok. Tak. Zastanawiałam się. Kate oparła się o blat, luźno krzyżując ramiona. Moja kuzynka Jessica nie mogła przestać o tobie mówić. Powiedziała, że jesteś jedyną opiekunką, o którą jej dzieci kiedykolwiek prosiły po imieniu. Głos Kate był równy, ale kryło się w nim coś zmęczonego. Lily podniosła wzrok, zaskoczona. Zawiesiła się, pozwalając, by komplement wybrzmiał w cichej kuchni. Rozmawiałam z kobietami z dyplomami z wczesnego rozwoju dziecka, z nianiami z wieloletnim formalnym doświadczeniem. Wszystkie znały odpowiednie słowa, ale ja nie potrzebuję kogoś, kto postrzega mojego syna jako projekt albo kolejny szczebel kariery. Spojrzenie Kate spotkało jej wzrok bezpośrednie i poważne.
Potrzebuję, żeby był blisko kogoś autentycznego, kogoś prawdziwego. Lily skinęła głową, niepewna co powiedzieć. Kate była onieśmielająca, owszem, ale nie niemiła, nie fałszywa. Czytałam twoje wiadomości. Jesteś wrażliwa. Pisałaś o dzieciach tak, jak pisze się o ludziach, których się faktycznie lubi. To ma dla mnie większe znaczenie niż wymuskane odpowiedzi. Lily przełknęła ślinę, czując gorąco napływające na policzki. Dziękuję. Naprawdę. Nastała cisza. Oczy Kate spoczęły na niej o sekundę dłużej, niż było to komfortowe. Nie było to intensywne spojrzenie, raczej ciekawe. Twój pokój jest na końcu korytarza, pierwsze drzwi po lewej, powiedziała, odpychając się od blatu. Jest mały. Pościel jest czysta. Masz miejsce w szafie i pełny dostęp do kuchni. Jedz, co chcesz, tylko nie ruszaj mojego wina, chyba że cię poczęstuję. Lily uśmiechnęła się lekko, niepewna, czy to był żart. Kate nie odwzajemniła uśmiechu, ale jej ton był lżejszy, gdy dodała. Żartuję. W większości. Lily schyliła się, by chwycić walizkę. Kiedy znów się wyprostowała, Kate wciąż ją obserwowała, jakby nadal coś rozważała. Przed kolacją dam ci wydrukowany harmonogram, powiedziała Kate. Budzi się około 5:00 i prosi o przekąski, zanim w ogóle w pełni się obudzi. Nie bierz tego do siebie, jeśli na początku będzie cię ignorował. Zrozumiałam. Kate odwróciła się, by wyjść z pokoju, ale potem rzuciła przez ramię. Witaj, Lily. Lily stała tam jeszcze przez kilka sekund po jej wyjściu, a jej serce biło w dziwny, pełen nadziei sposób. Nie była tu nawet 10 minut, ale coś jej mówiło, że praca dla Kate West nie będzie pracą, którą można utrzymać na bezpieczny dystans. Pokój był mały, dokładnie tak, jak powiedziała Kate, ale był też idealny. Miał okno, z którego roztaczał się widok na skrawek lśniącego miasta. Gdy Lily się rozpakowywała, nie mogła powstrzymać się od poczucia rażącego kontrastu między jej zużytą walizką a tą elegancką, minimalistyczną przestrzenią. W wieku 26 lat wiedziała, jak to wygląda dla kogoś z zewnątrz, osoba, która rzuciła studia, bawiąca się w pokojówkę dla milionerki z branży technologicznej w wielkim mieście. Znajomi w domu awansowali, kupowali domy, wybierali sale weselne. A ona była tutaj, niania mieszkająca z pracodawcą, ostrożnie składająca swoje swetry do komody obcej osoby. Łatwo byłoby poczuć, że zrobiła krok w tył. Ale gdy wygładzała pomiętą koszulkę, wiedziała, że to nieprawda. Rzucenie szkoły nie było porażką. To był wybór. Ta praca nie była ostatnią deską ratunku. To był cichy, przemyślany krok w kierunku czegoś, co wydawało się bardziej realne niż jakakolwiek sala wykładowa. Mimo to ta myśl wciąż się w niej tliła. Lily była w połowie rozpakowywania, gdy ciche kroki zatrzymały się przed jej drzwiami.
W korytarzu stał mały chłopiec, ściskając w dłoni zielonego pluszowego dinozaura. Był w piżamie. Jego loki były potargane, a oczy szeroko otwarte, ale spokojne. Po prostu na nią patrzył. Cześć, powiedziała Lily łagodnie. Jestem Lily. Skinął głową, nie ruszając się z miejsca. Ty musisz być Oliver. Kolejne skinienie. Jesteś głodny? Trochę, powiedział po chwili namysłu. Poszła za nim do kuchni, pozwalając mu prowadzić. Wdrapał się na stołek bez słowa. Lily przejrzała lodówkę, wyciągając mały pojemnik. Jogurt truskawkowy, może być? Jego wzrok przeniósł się z jogurtu na nią. A ty go lubisz? Tak, odpowiedziała trochę zaskoczona pytaniem. Chyba tak. W takim razie tak. Podała mu łyżeczkę i usiadła naprzeciwko. Jadł powoli, z chlubnymi kęsami, co jakiś czas zerkając na nią z cichą ciekawością, jakby ją oceniał. Moja ostatnia niania miała bardzo długie paznokcie, oznajmił między kęsami. Ja swoje obgryzam, przyznała Lily, patrząc na własne dłonie. Minęła chwila ciszy, podczas której Oliver rozejrzał się po pokoju. Czytasz bajki na dobranoc? Zdecydowanie. Okej, powiedział po prostu, a to jedno słowo wydawało się pieczętować coś ważnego między nimi. Kilka minut później otworzyły się drzwi wejściowe. Weszła Kate, rzucając klucze na tacę przy drzwiach i zatrzymała się, gdy zobaczyła ich dwoje przy kuchennym blacie. Wybrała ten dobry jogurt. Oliver powiedział mamie, obracając się na stołku. Naprawdę? Zapytała Kate, unosząc jedną brew z rozbawieniem. Pochylił się lekko w stronę mamy, ale jego oczy pozostały na Lily. Ona jest też ładna. Miękki, zaskoczony śmiech wyrwał się Kate. Sięgnęła i potargała loki Olivera. Och, naprawdę? Wcześnie zaczynasz mieć dobry gust, co? Drażniła się. Jej oczy błyszczały, gdy spotkały się ze wzrokiem Lily. Przez chwilę Lily patrzyła na blat, próbując ukryć uśmiech rozlewający się na jej twarzy, podczas gdy gorąco wkradło się do jej uszu. Oliver zasnął szybko, zwinięty pod kocem z dinozaurem schowanym pod ramieniem. Cisza, która nastała potem, wydawała się cięższa niż oczekiwano, jakby mieszkanie odetchnęło. Lily została w kuchni, wycierając blat, który był już czysty. Niepewna, czy powinna wycofać się do swojego pokoju, czy czekać na zwolnienie. Światła miasta delikatnie napierały na wysokie okna. Wszystko było spokojne i wyciszone. Usłyszała brzęk dochodzący od strony balkonu. Chwilę później w drzwiach pojawiła się Kate, trzymając dwa kubki. Nie byłam pewna, czy poszłaś już spać, powiedziała. Zrobiłam herbatę. Dzięki. Lily uśmiechnęła się lekko, idąc za Kate na balkon. Widok rozciągał się szeroko. Odległe światła reflektorów przeplatały się przez miasto, a szum ruchu ulicznego był jak kołysanka daleko w dole.
Rumianek, powiedziała Kate, podając jej kubek. Pomyślałam, że to bezpieczny wybór. Idealny, powiedziała Lily, obejmując palcami ciepły kubek. Stały przez chwilę w milczeniu. Kate opierała się o barierkę, wpatrzona w panoramę miasta. Lily stała pół kroku za nią, biorąc niepewny łyk. Zazwyczaj nie przyzwyczaja się do ludzi tak szybko. Odezwała się w końcu Kate łagodnym głosem. Mówię o Oliverze. Dobrze ocenia ludzi. Jest słodki, odpowiedziała Lily. I bardzo spostrzegawczy. To prawda, zgodziła się Kate z małym, pełnym zrozumienia skinieniem głowy. Cisza, która nastąpiła, nie była niezręczna. Była po prostu spokojna. Moja kuzynka Jessica upierała się, że jesteś właściwym wyborem, dodała po chwili Kate z nutą uśmiechu w głosie. Ale przyznaję, że nadal się trochę wahałam. Martwiłam się, że to może być dla ciebie zbyt izolujące, albo po prostu nie to, czego oczekiwałaś. To wyznanie było zaskakująco bezpośrednie. Po prostu potrzebowałam zmiany, powiedziała cicho Lily. Czegoś innego. A Jessica była bardzo przekonująca. Ona zawsze taka jest, powiedziała Kate z suchą serdecznością. Ten komentarz sprawił, że Lily poczuła się na tyle odważna, by dodać: Rzuciłam studia. To nie było dla mnie. Ale wszyscy w domu oczekują, że będziesz mieć jakiś plan. Plany są przereklamowane, powiedziała Kate, w końcu zerkając na nią. Czasami po prostu musisz robić to, co wydaje się możliwe w danej chwili. Lily spojrzała w swój kubek, czując, jak ogarnia ją fala ulgi. Po chwili Kate odstawiła swój kubek. Robi się późno. Powinnaś się wyspać. Dziękuję za herbatę, skinęła głową Lily. I za to. Kate podeszła do drzwi i zatrzymała się. A tak przy okazji, Oliver ma rację, powiedziała przez ramię niemal swobodnym tonem. W jakiej sprawie? Lily podniosła wzrok. Jesteś miła. Mały uśmiech pojawił się na ustach Kate. I masz doskonały gust do jogurtów. Zniknęła w środku, zanim Lily zdążyła odpowiedzieć. Zostawiona sama z ciszą, miastem i powoli stygnącą herbatą, Lily stała nieruchomo jeszcze przez chwilę. Minęło kilka miesięcy. Lily zaczęła rozpoznawać wzorce miasta. Trasy metra, które pierwszego dnia wydawały się niemożliwe do opanowania, teraz miały sens. Wiedziała, która kawiarnia otwiera się najwcześniej, który sklep na rogu jest otwarty do późna. Ulice, które kiedyś wydawały się labiryntem zaprojektowanym, by ją zdezorientować, stały się znajomymi ścieżkami prowadzącymi do miejsca, które wydawało się domem. Jej dni ustabilizowały się w sposób, który zaskoczył ją swoją naturalnością. Spokojne poranki z Oliverem, który okazał się zabawniejszy i bystrzejszy niż większość dorosłych, których znała. Pogodne popołudnia, gdy spał, a ona nadrabiała zaległości w czytaniu lub po prostu siedziała przy oknie, obserwując poruszające się w dole miasto.
Wieczory, kiedy Kate wracała do domu, zmęczona, ale wdzięczna, i cała trójka jadła razem kolację, jakby byli czymś bliższym rodzinie niż pracodawcą i pracownikiem. Był jednak jeden problem, który przez te miesiące stał się znacznie trudniejszy do opanowania. Lily rozwinęła coś, co można opisać tylko jako absurdalnie niewygodne zauroczenie Kate. Wkradło się w nią powoli, a potem całkowicie ją zaskoczyło. Żyło w sposobie, w jaki głos Kate łagodniał, gdy mówiła do Olivera, w skupionym wyrazie twarzy, jaki miała, czytając dokumenty służbowe przy kuchennym blacie, w tych rzadkich, niekontrolowanych wybuchach śmiechu, które czasem jej się wymykały, gdy Oliver powiedział coś szczególnie absurdalnego. To było beznadziejne i całkowicie jednostronne, a Lily robiła wszystko, co w jej mocy, by udawać, że to nie istnieje. Wyszli z budynku tuż po 10:00 w tamtą sobotę. Nie było to planowane. Kate wyszła ze swojego biura w dżinsach i lekkim płaszczu, zerkając na telefon, jakby już podjęła decyzję. Chcesz wyjść na chwilę? Zapytała, patrząc na Lily. Kilka przecznic dalej jest księgarnia. Oliver lubi tamtejszy kącik do czytania. Tak, jasne. Lily zamrugała. Brzmi nieźle. Oliver, jakby wezwany tą myślą, miał już na sobie buty. Chodnik był jasny, ale niezbyt zatłoczony. Poranne słońce padało między wysokimi budynkami. Oliver szedł między nimi, trzymając w jednej ręce dinozaura, a w drugiej dłoń Kate. W połowie przecznicy po cichu puścił jej rękę i zamiast tego sięgnął po dłoń Lily. Jego palce były małe i ciepłe. Nic nie powiedział, po prostu trzymał. Lily spojrzała w górę, zaskoczona, a jej serce zrobiło głupie małe salto. Nie powiedziała ani słowa. Kate zauważyła. Nie uśmiechnęła się, niezupełnie, ale coś w jej wyrazie twarzy złagodniało, jakby drzwi uchyliły się tylko na milimetr. Księgarnia była schowana w cichej, bocznej uliczce, cała w ciepłych, drewnianych podłogach i półkach pachnących papierem i kurzem. Oliver poprowadził ich prosto do działu dziecięcego i rzucił się na stos ogromnych poduszek. Lily usiadła obok niego, gdy zaczął zbierać rosnący stos książek. Nie możemy kupić ich wszystkich, szepnęła. Dlaczego nie? Odszepnął. Podczas gdy Oliver był pochłonięty książką z obrazkami o gburowatym niedźwiedziu, Lily przeprosiła na chwilę i powędrowała po pobliskich alejkach. Przesunęła palcami po grzbietach powieści, w końcu wyciągając jedną. Przeczytała pierwszą stronę, urzeczona. Na jej ustach pojawił się lekki uśmiech. Zerkając na cenę z tyłu okładki, jej uśmiech nieco przygasł i ostrożnie odłożyła książkę z powrotem na półkę.
Kiedy podniosła wzrok z nad półki, zobaczyła Kate opartą o filar niedaleko, obserwującą ją. Ich oczy spotkały się na chwilę dłużej, niż było to absolutnie konieczne. A Lily poczuła znajome gorąco wspinające się po szyi, zanim odwróciła się i wróciła do Olivera. Później, gdy stali przy kasie, płacąc za wybór Olivera, Kate położyła na stosie kolejną książkę. To była ta powieść, którą Lily odłożyła na półkę. Lily otworzyła usta, by zaprotestować, ale Kate uprzedziła ją cichym, równym głosem. Widziałam, jak na nią patrzyłaś. Nie musiałaś tego robić, powiedziała Lily ciszej niż zamierzała. Wiem, odparła po prostu Kate, podając jej książkę po zapłaceniu. Chciałam. Lily wzięła książkę, a jej palce musnęły dłoń Kate. Dzięki. Na zewnątrz Oliver poprosił o niesienie torby. Szedł między nimi bez słowa, palce mocno owinięte wokół uchwytów, jakby to było coś ważnego. Chodnik był jasny, a miasto poruszało się wokół nich, ale przez kilka przecznic miało się wrażenie, że idą we własnym małym, cichym świecie.